Siemano, tutaj Hood. Dzisiaj taki szybki filmik, znaczy vlog, Jak pielęgnuję swój motocykl. No naprawdę teraz to się musiało odpalić z wiertarką. Dobra, mniejsza. Mam nadzieję, że nie będzie aż tak przeszkadzać. Tak, to jest to moja Yamaszka sobie stoi elegancko. Tak, czego ja używam? Yy, do łańcucha, do napędu ogólnie, który smaruję. No staram się jak najczęściej smarować. Nie wiem, to, to taki o smar mam. Nie wiem, obojętnie byle by smarował, nie? Tutaj napęd, no z tyłu ta zębatka nawet dobrze wygląda. Z przodu są zęby już lekko takie pokrzywione i by trzeba było ją zmienić, to dam sobie ząb mniej. Ja to już gdzieś tam mówiłem. Trochę mi się łapa trzęsie, bo zimno. No i mam taki spray, staram, mówię, staram się jak najczęściej to smarować. Staram się nawet prawie co wyjazd do paliwa. Leję sobie o takiego Castrola. Kiedyś lałem iPhone, ale to wiecie, to kosztuje cztery dychy, tamto osiem. W sumie tak to jest ten sam skład. Więc nie wiem, nie opo-, według mnie się nie opłaca kupować tego, takich droższych olejów. Ale to jest moje zdanie, wylejcie co tam chcecie, bo zaraz będzie fala hejtu. Yy, do skrzyni biegów leję sobie o takiego iPhona. Zostało mi dwieście pięćdziesiąt mililitrów, bo to litr się kupia, tu tylko wiecie, o widzicie, tylko siedemset pięćdziesiąt się wlewa, jakby ktoś nie miał detetki. I ten, yy, poglądałem to Projekt Cross Enduro, oni wie, on też ma detetkę, nie? Silnik w sumie to też prawie identyczny. Zobaczyłem, że on to wlewa, polecił, no to kupiłem. Ja akurat ten co trzy tysiące wymieniam, tak jak mniej więcej zalecone w tej, mm, w, jak to się nazywa? W instrukcji obsługi. No, w tym całym, co się dostało oryginalnie z Yamahą. No i tutaj będę przy trzydziestu trzech tysiącach ten, kurde, nie ta opcja. Przy trzydziestu trzech tysiącach kilometrów zmieniał olej. No i co? No ją czyszczę oczywiście kercherem, to tamto, staram się wszystko smarować, co trzeba smarować. Aha, właśnie rozwiązanie takie, bo niektórzy mówili z tymi szpilkami tutaj, że one się lubią łamać. No i mi się już złamały dwa razy te na górze, jak widzicie. Więc postanowiłem, że po prostu mm, śrubę z takim łebkiem jak tutaj, skoro nie wiem, czy was który złapie.
No śrubę po prostu z takimi łebkami tu wkręciłem, o takim samym skoku gwintu, nie? Wykręciłem tam te szpilki i wkręciłem to zamiast szpilki i tyle, no i wiecie, to się tak szybko nie złamie ani nic. Łatwiej to chyba jest dostać niż taką szpilkę. Najmniejszy kłopot jest z tym potem. No tutaj też wszystko ładnie posmarowane. Olej dole... olej, płyn hamulcowy też dolewam tak jak trzeba. No i co tu więcej tak o niego, o nią dbać, no. Opony się zmienia, wszystko się reguluje na czas. Co tu więcej mówić? A zrobiłem kierunkowskazy ostatnio. Okazało się, że przerobiłem na LEDówki i ten, i problem był, że no nie ma niestety kontrolki od kierunkowskazów, ale to zrobię z czasem, bo mi się teraz nie chciało tego kombinować z tym. Nie ma, bo było tak zrobione, że jak się było żarówkowe i się załączało kierunkowskazy, to z jednej strony na żarówce się robił, robiła masa, a z drugiej plus. I ona wtedy świeciła. A teraz jest tak zrobione, że z dwóch stron dostaje plusa, no i, <laughs> no i się nie zaświeci, nie? No i musiałem po prostu to wypierdzielić tą żaróweczkę. No i kierunkowskazy działają, zresztą jak zaprezentować. LEDowe. Elegancko nawet dźwięk jest. Nie wiem, czy słyszycie. No, także elegancko LEDowe działają. Z tego co wiem, tutaj lepiej widać. Włączymy kluczyk. Kurde. Moduł odblokowywujący. Nie wiem, czy to u wszystkich tak, czy to tylko u mnie. Taki dźwięk wydaje śmieszny. No i tak, to w sumie na tyle, co ja ją pielęgnuję. No oczywiście mycie to tamto pierdoły. Teraz kurde czekam tylko na wakacje, bo hajs cały na prawko poszedł też teraz. Trochę rzadziej się tam jeździ, bo te jazdy i inne takie. I to w sumie tylko to mnie blokuje. No ale czekam na wakacje, bo będzie hajs, to się wymieni ten dyfuzor. Handbary na niebieskie ładniejsze. No i tą zębatkę, ale zębatkę nawet szybciej pewnie. No także to na tyle. To jeszcze wam pokażę na szybko. Te, te, o. No macie tutaj mm, ten smar do łańcucha, olej do mieszanki, no i olej do skrzyni. No i także w sumie to by było na tyle. To trzymajcie się i siema.